Mecenasem odcinka jest pomocinformatyczna.pl. Zapraszamy na miskoczuwaj.pl, gdzie znajdą Państwo nasze najnowsze, piękne wydanie powieści Dziedzictwo Romana Dmowskiego. Okładka książki jest zrobiona z materiału Soft Touch z dwiema zakładkami dodającymi elegancji. Dodatkowo każdy egzemplarz został udekorowany wykonaną z wosku lakowego pieczęcią. Ręczne wykonanie przeze mnie i przez Monikę sprawia, że nie ma dwóch takich samych pieczęci. Typografia druku została wykonana za pomocą czcionki z roku 1931, czyli z czasu, gdy Dziedzictwo wydano po raz pierwszy. W sklepie znajdziecie również portrety Romana Dmowskiego w formie A4 i eleganckie, solidne i trwałe magnesy o charakterze patriotycznym i katolickim na lodówkę. Są one pokryte akrylową powłoką, która dodaje jeszcze większego animuszu. Każdy magnes jest pakowany w osobną folijkę zabezpieczającą przed zniszczeniem w czasie wysyłki. miskoczuwaj.pl. Zapraszam do odwiedzin i zakupów w sklepie. Rozdział 27. Mecenas Kalmer miał na obiedzie córkę i syna, który przed tygodniem przyjechał z Anglii. Obiad odbywał się w atmosferze grobowej. Jakub po zetknięciu z brązowym sfinksem chodził z obandażowaną głową i uważał się za inwalidę, dlatego też nie usługiwał. Do stołu podawała pokojówka, a przy niej można było mówić tylko o rzeczach obojętnych, że zaś do rzeczy obojętnych nikt z trojga nie miał serca, więc prawie przez cały czas panowało przy stole ponure milczenie. Dopiero gdy pokojówka podała im czarną kawę w gabinecie pana domu i odeszła, Kalmer zwrócił się z sarkazmem do córki. Będziesz miała teraz te swoje brylanty. Podziękuj temu idiocie, który po wagonach głośno krzyczy o swoich interesach. Charles uważał za stosowne zrobić obrażoną minę. Kto mógł wiedzieć, że ten łajdak rozumie po polsku? On wcale na to nie wyglądał. Tak. Co to kogo obchodzi, czy wyglądał, czy nie wyglądał? Tylko niepoczytalny głupiec głośno o takich rzeczach mówi. Z ciebie nigdy nie będzie człowiek do poważnych interesów. Ty zawsze będziesz zwyczajny łobuz. Charles tak się obraził, że zamilkł. No a jakże będzie z tymi pieniędzmi? Zapytał Kalmer. Z jakimi pieniędzmi? Odpowiedział Charles z flegmą angielską. Co ty udajesz, że nie wiesz, o co chodzi? Musisz mi oddać tę prowizję, którą wziąłeś od Stewarta. To są moje pieniądze i ja teraz je muszę mieć. Ja teraz nic ci dać nie mogę. Przecie nie będę siedział w tej głupiej Polsce. Wyjadę zaraz w tych dniach. Muszę zacząć jakiś większy interes i będę potrzebował pieniędzy. Gdzie interes? W Anglii? A, nie.
Tam tymczasem nie można. W Ameryce. Tam cię nie wpuszczą. Czy ja jestem polski chłop, żeby mnie nie wpuścili? Za 3 tygodnie będziesz miał ode mnie list z New Yorku. Słuchaj, Karol, wtrąciła pani Brzozowska. Ty nie możesz zabrać tych całych pieniędzy. Ty okradasz nie tylko tatę, ale i mnie. Tata tylko w ciebie pakuje. Rozmowa rozwinęła się w kłótnię. Skończyło się na tym, że Charles, trzymając się mocno zasady beati possidentes, nie oddał ani grosza. Zajął stanowisko jedynie ofiary w całej tej katastrofie. Zbychów przecież był kupiony dla niego, a tata teraz go oddał. Zresztą wszyscy troje wiedzieli, że Kalmer zrujnowany nie był, choć operacja ze Zbychowem dużo mu krwi upuściła. Gorszym od straty pieniężnej było tylko dla Kalmera poczucie, że istnieje człowiek, który go trzyma w ręku i że w każdej chwili może zniszczyć jego pozycję. Dopóty ten człowiek żyje, dopóty nad głową jego, Kalmera, wisi miecz Demoklesa. Ten zaś człowiek jest zbyt przebiegły, zbyt ostrożny, ażeby łatwą rzeczą było usunięcie go ze świata. W tej chwili, upojony zwycięstwem, może nic nie będzie przedsiębrał. Zresztą ma narzeczoną, a u nich to ludzi bardzo absorbuje. Jednakże za pierwszym lepszym powodem może znów zacząć walkę. Gdyby jeszcze był goły, byłby jak pies bez zębów. Ale ten łajdak zataił, że ma pieniądze. Teraz łatwiej zrozumieć wszystko. I te napaści w gazetach, i tę zorganizowaną robotę przeciw grabarzom, i te fotografowane listy Karolka. Z pieniędzmi wszystko można zrobić. I bogatego człowieka trudniej usunąć. Jeździ własnym automobilem, ma straż koło siebie. Odprowadziwszy syna i córkę, mecenas zaczął się zastanawiać nad swoim nieszczęściem. O mało nie zaczął płakać nad sobą. Nigdy nie wiedział, co to jest zmęczenie. Dziś czuł się naprawdę zmęczony. Nic nie chciało mu się robić. Dni upływały, a on nic nie przedsiębrał. Nie czytał nawet gazet. Obrzydło mu życie i wiadomości o niem. Tylko od czasu do czasu Jakub komunikował mu, że coś ważnego się stało. Świat, w którym miał pozycję, wiedział tylko, że pan mecenas Kalmer jest chory. Spędzał czas samotnie. Syn wyjechał za granicę. Córka się nie odzywała. Twardowski w towarzystwie Grzegorza i Pioruna pojechał do Turowa. Trzeba było obejrzeć roboty wykonywane przez sprowadzonych z Warszawy rzemieślników i sprawdzić, czy dom jest przygotowany na przyjęcie gości. Zaczęła się już polska wiosna, której od lat dziecięcych nie widział. Trawniki dookoła domu były zielone świeżą, soczystą zielonością. Wczesne krzewy i niektóre drzewa już kwitły. Przeważało młode, naiwne kwiecie różowe.
Pod krzewami żółciły się gdzieniegdzie kępy żonkilów, przypominające żółte na łąkach kaczeńce, z których barwą łączyło się w jego wspomnieniach pojęcie polskiej wiosny. Rabaty i klomby były przygotowane do sadzenia kwiatów, a w wygrabionym z liści parku rozlegał się koncert wszelkiego rodzaju ptactwa. W powietrzu unosił się zapach fermentującej ziemi. Nie wszedł do domu. Zapuścił się w głąb parku. Usiadł na ławce, opanowało go bezgraniczne lenistwo. Jak tu rozkosznie! Spojrzał na ławkę obok siebie. Dlaczego tu nie ma Wandeczki? Przecie i ona jest wiosną. Przypomniał sobie, że trzeba i dla niej dom przygotować, to też poszedł oglądać roboty w domu. Pokoje na górze były na wykończeniu. Pokój dla pani Czarnkowskiej, buduar, pokój dla Wandy, garderoba, łazienka i zdebka pokojówki, lekkie mebelki, ładne dywany, firanki. Wszystko jak należy. Na dzień ich przyjazdu powstawia się w wazonach kwiaty. Poza wielkim salonem, którego tymczasem nie miał zamiaru meblować, w całym domu porządki wiosenne były zrobione. Tylko w bibliotece stosy książek i papierów zniesione z góry leżały, jak je zostawił, wyjeżdżając do Warszawy. Te postanowił uporządkować i rozmieścić w szafach i na półkach, zanim panie przyjadą. Tą robotą zajął się od razu, mając parę godzin wolnych przed obiadem. Wieczór zrobił się chłodny, ale Grzegorz pomyślał o roznieceniu niewielkiego ognia w kominku biblioteki. Przed tym kominkiem, jak zwykle, podał po obiedzie czarną kawę. Twardowski znów siedział wpatrzony w ogień. Jaka tu cisza! Jak tu można wejść w siebie i zapomnieć o świecie? Zapomnieć? Nie. Walka, której jeden akt dopiero co się rozegrał, będzie trwała dalej i wyjść z niej nie wolno, dopóki nie skończy się zwycięstwem. A jeżeli się skończy, to zacznie się inna. Bez walki życie nie byłoby nic warte. A Wanda? I bez niej już trudno sobie wyobrazić życie. Nigdy nie przypuszczał, że kobieta może zająć tyle miejsca. Ale ona ma miejsce swoje. Życie to za wielka rzecz, żeby najwięcej nawet ukochana, najbardziej pożądana kobieta mogła je całe wypełnić. Grzegorz wpuścił psa, który ułożył się u stóp pana. Wkrótce potem przyniósł herbatę. Ogień się dopalał. Z rozżarzonych węgli płynęła rozleniwiająca fala ciepła. W tem cieple myśl straciła energię. Stopniowo się zatracała. Odpoczywający po Warszawie dziedzic Turowa drzemał.
Ocknął się. Ktoś chodził po pokoju. Znów te same miarowe kroki, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Opanowało go przygnębienie. Zaczął wyrzucać sobie, że buduje szczęście w tym domu klęski, że oczekuje ukochanej kobiety tu, gdzie on rozpaczał po stracie swojej. Przypomniał sobie panią Czarnkowską. Przecie to ona pierwsza wyraziła chęć przyjazdu do Turowa. Przyjeżdża do ciebie jako pokutnica. Prosić o przebaczenie. Czy jej przebaczysz? Potarł ręką po czole. Znów rozmawiam ze zmarłymi. Tradycja starych wierzeń jest chwilami silniejsza od rozumu. Wstał i zadzwonił na Grzegorza. Gdy ten przyszedł, zapytał go. Czyś słyszał kiedy w tym pokoju kroki? Jakby ktoś po nim chodził tam i z powrotem? Twarz służącego miała wyraz religijnej powagi. Pan słyszał? Przed chwilą. To kroki nieboszczyka pana. On za życia tak samo chodził. Zaraz pierwszego wieczora po wyniesieniu ciała do kościoła przyszedłem tu i słyszałem, jak pan dalej chodził po swej bibliotece. Cóż ty o tym myślisz? Cóż tu myśleć? Widać, dusza jego nie ma spokoju. Twardowski nie czuł się na siłach do dyskusji z prostym człowiekiem. Nie miał dla niego argumentów. My sami, pomyślał, skłonni jesteśmy uważać za nadprzyrodzone zjawiska, których nie umieliśmy dotychczas zbadać i wytłumaczyć. Poszedł na górę poczytać jeszcze, po czym położył się do łóżka. Piorun zajął swoje miejsce. Rano po pierwszym śniadaniu zabrał się do papierów stryja i w porządku rozmieszczał je w szafach. Przerwał mu tę pracę Grzegorz, który wszedł trochę za energicznie jak na służącego i stanął przed nim, czekając na pozwolenie zabrania głosu. Czego sobie życzysz? Zapytał Twardowski. Proszę pana, przyszedłem zapytać, jak to będzie z tym Kulmerem. A ton jego był tak stanowczy, jakby przemawiał z rozkazu władzy wyższej niż obecny właściciel Turowa. Zdziwiony Twardowski bacznie nań spojrzał. Przy innym przedmiocie nie zniósłby tego tonu, ale tu widział, że przez usta służącego przemawia tylko gorące przywiązanie do pamięci stryja. Odpowiedział więc łagodnie. Myślę, że z nim nie będziemy mieli kłopotu. Potem, co zrobił, dla niego nie ma miejsca w Warszawie. Będzie musiał gdzieś wyjechać. Rozumiem. Wykonał zwrot prawie żołnierski i wyszedł.
Przy śniadaniu Grzegorz, zazwyczaj rozmowny i przyjacielski, zachowywał się sztywno, jak najbardziej stylowy służący wielkiego domu. Po południu, gdy Twardowski znów był zajęty w bibliotece, Grzegorz znów wszedł. Co się stało? Zapytał Twardowski. Służący miał minę trochę zakłopotaną. Przyszedłem z pokorną prośbą. Czego chcesz? Zwolnić się ze służby. Twardowski szeroko otworzył oczy. Już teraz jestem panu niepotrzebny. Z Kulmerem już skończone, w domu porządek zrobiony, wszystko na przyjęcie pani przygotowane. Antoni to bardzo dobry służący i pewny człowiek, a jakby pan sobie życzył, to mam dla niego pomocnika. Mój rodzony siostrzeniec, uczciwy i zdolny chłopak. A ja, proszę pana, mam grunt, com go dostał od nieboszczyka pana. Postawiłem sobie w zeszłym roku domek. Chciałbym w nim zamieszkać, zająć się gospodarstwem i dziećmi, żeby wyrosły na ludzi. Twardowski nie mógł zaprzeczyć, że pragnienia Grzegorza są słuszne, aczkolwiek uderzyło go, że ten, wyłuszczając je, nie patrzył mu prosto w oczy. Kiedyż byś chciał odejść? Zaraz, gdyby pan był łaskaw pozwolić. No teraz wiosna, czas na robotę w gospodarstwie. Dlaczego żeś mi przedtem nic nie mówił? No nie mogłem pana opuścić. Dopiero teraz, kiedy z Kalmerem już załatwione. Odpowiedź była logiczna. Tylko dlaczego on takim dziwnym tonem wymówił ostatni wyraz? Pomyślawszy chwilę, Twardowski rzekł. Mój drogi, niedawno się znamy, ale miał sposobność się przekonać, żeś człowiek bardzo uczciwy i że mam w tobie szczerego przyjaciela. Ja też jestem twoim przyjacielem. Rozumiem dobrze, że masz obowiązki względem żony i dzieci i nie zaprzeczam, że prośba twoja jest słuszna. Przykro mi się z tobą rozstać, ale trudno. Idź na swoje gospodarstwo. Będziemy bliskimi sąsiadami. I mam nadzieję, że zajrzysz do mnie od czasu do czasu. No, proszę cię, licz na mnie, gdy ci moja pomoc w czym będzie potrzebna. Jestem do twojej dyspozycji. Grzegorz się pochylił, pocałował go w rękę i odszedł lekkim krokiem. Twardowski pozostał jednak z poczuciem, że wierny służący stryja nie wszystko mu powiedział, co miał w duszy. Nazajutrz Grzegorz z rodziną wyprowadził się z domu Turowskiego do siebie. Przedtem przedstawiwszy panu swego 16-letniego siostrzeńca, Janka, dobrze wyrośniętego i sprytnie patrzącego chłopaka, i oddał go pod komendę Antoniego. Po paru dniach Twardowski dobiegał do końca z porządkowaniem papierów w bibliotece. Nie znalazł nic, co mogłoby mieć wagę dla Kalmera i dla grabarzy. Nie było też książek, o które mogłoby im chodzić. Czy to zostało wszystko zniszczone? Czy umieszczone gdzieś poza domem? Czy może w domu jest jeszcze jakaś skrytka, na którą nie wpadł?
Miał list od Wandy, która donosiła, że jej go bardzo brakuje, że tatko jest w Zbychowie, że ona z mamusią przygotowują się do najazdu na Turów i z góry ogromnie się cieszą. W 2 dni dostał drugi list, zawierający mniej więcej to samo, z dodatkiem, że od tatka ze Zbychowa nie ma żadnych wiadomości. Jednocześnie również ze stemplem warszawskim przyszedł drugi list, adresowany po francusku. Otworzył kopertę, spojrzał na podpis. Profesor R. Paloma Oldenhuis. Czytał był w gazetach o przyjeździe profesora do Warszawy dla studiów nad kwestią mniejszości narodowych. Znał go. Spotykał tego Żyda holenderskiego w Paryżu. Miał z nim raz interesującą rozmowę, w której Oldenhuis pouczał go, że jedyną drogą do zdobycia wiedzy wyższej jest wejście do organizacji, która tę wiedzę posiada. Czyli to samo, co parę lat później powiedział mu Kalmer. Niezawodnie, pomyślał Twardowski. Przyjazd jego jest w związku z kłopotami mecenasa. Profesor przypomniał się pamięci Twardowskiego. Chciał się koniecznie z nim zobaczyć. Gotów był przyjechać do Turowa, jeżeli ten nie będzie w Warszawie. Twardowski postanowił za 2 dni rano pojechać do Warszawy i przyjąć tam profesora przed południem. Odpisał mu, a jednocześnie napisał do Wandy, zapraszając się tegoż dnia na śniadanie. W 2 dni potem o 11 rano siedział w swym mieszkaniu warszawskim, oczekując holenderskiego profesora, z którym obiecywał sobie interesującą rozmowę. Profesor wszedłszy do gabinetu Twardowskiego, wyraził przede wszystkim ogromną radość z powodu spotkania się w tem obcem dla niego mieście z dawnym, a tak miłym znajomym. Gdy usiadł, zapytał. Prowadzi pan dalej studia metapsychiczne? Cóż, panie profesorze, w ostatnich czasach je przerwałem, gdyż zajęty jestem sprawami osobistymi. Odziedziczyłem majątek po stryju. A tak, <laughs> majątek albo pomaga studiom, albo im przeszkadza. Mnie dotychczas przeszkadza, ale mam nadzieję, że w przyszłości pomoże. O, ma się rozumieć, część energii trzeba będzie oddać praktycznemu życiu. Bardzo słusznie. Ja to samo robię i udział w praktycznym życiu bierze u mnie coraz więcej przewagę nad pracą naukową. Chyba brał zawsze, zauważył znacząco Twardowski. Pamięta pan naszą długą rozmowę w Paryżu, nieprawdaż? Chciałbym teraz ją z panem kontynuować. A w jakim celu? O, to się okaże z rozmowy, jeżeli pan sobie oczywiście życzy. Ależ owszem, proszę bardzo, panie profesorze. Twardowski zgodził się, ponieważ spodziewał się jeszcze czegoś dowiedzieć. Pan domyślił się, że się bardzo interesuje pewną organizacją.
Naturalnie. Otóż ta organizacja miewa poważne trudności. Rzadko raz na dziesiątki lat, no ale zdarza się czasami, że się popełni błąd i wpuści w jej szeregi człowieka, który nie dorasta moralnie do wymaganego poziomu. Profesor przerwał i widocznie czekał jakiejś uwagi od słuchacza. Ten wszakże milczał. O, taki właśnie wypadek zdarzył się nam tutaj w Warszawie. Wielki kłopot sprawił mi niejaki Henryk Kulmer. Pan go zna. O, miałem sposobność się z nim zetknąć. Ostrzegam pana, to człowiek bardzo zdolny, ale okazał się bardzo nieuczciwym. Twardowski śmiał się w duchu z tego przyjacielskiego ostrzeżenia. To jest tragedia. Już żeśmy z nim zerwali. Mamy tu wiele poważnych ludzi, którzy zasługują na to, ażeby na ich czele stała osobistość nie tylko nieskazitelna, ale bardzo wybitna. Niestety nie ma nikogo, kto by się na takie wielkie stanowisko nadawał, kto by umiał korzystać należycie z posiadanej władzy. Twardowski ciągle milczał. Profesor po krótkim wahaniu znów zaczął. Myślałem sobie, że gdybyśmy mieli tak wybitnego i tak europejskiego człowieka jak pan, no to w krótkim stosunkowo czasie moglibyśmy pana na to stanowisko wysunąć. Zapanowało kłopotliwe milczenie. Wreszcie przerwał je Twardowski. Przecenia pan moje zdolności. Wątpię też, żebym kiedykolwiek mógł rozwinąć w sobie ambicje w tym kierunku. No dlaczego? Zapytał gorąco profesor. Jestem indywidualistą i cenię nade wszystko swoją wolność. No ale cóż człowiek znaczy sam? Do czego dojść może? Co może zdziałać? Wywiązała się dyskusja, w której Twardowski robił wszelkie wysiłki, żeby zachować zimną krew i spokój, a także nie okazać, że wie za wiele. Wreszcie profesor się rozgorączkował i rzekł. Pan jest bardzo nierozsądny. Kalmer był rozsądniejszy. Twardowski uśmiechnął się. Kalmer był najnierozsądniejszym człowiekiem na świecie. A ja myślałem, że mu brakowało tylko uczciwości. Ironia w tonie Twardowskiego zirytowała profesora. No ale mniejsza o Kalmera. On już dla nas nie istnieje. Mowa o panu. Czy pan wie, że bywają sytuacje, kiedy można wszystko wygrać albo wszystko przegrać? I obawiam się, że pan obecnie w takiej sytuacji się znajduje. To byłoby interesujące. I że pan nie dość poważnie swą sytuację traktuje. A jakże się na swoją sytuację zapatruje Kalmer? Zapytał Twardowski uśmiechnięty. Profesor nie odpowiedział. Powstał za to ze słowami. Jestem pewien, że nie ostatni raz o tym przedmiocie rozmawiamy. Może być. Pożegnali się.
Było 12:30. Twardowski kazał zajechać i udał się do pań Czarnkowskich. Służący otworzył mu drzwi z jakąś grobową miną. Czuł, wchodząc, atmosferę zamieszania. Chodził po salonie, zapytując siebie, co mogło się stać. Za chwilę weszła Wanda, blada, z zaczerwienionymi oczyma. Miała na sobie czarną sukienkę, której nigdy nie widział. Tatko, tatko nie żyje, rzekła cicho, wyciągając do niego rękę. Nie wyrzekł ani słowa. Otoczył ją ramieniem, przygarnął do siebie i pocałował w czoło. Dziewczyna rozpłakała się. Poczekał, aż się uspokoiła i łzy otarła. Posadził ją na kanapie, usiadł koło niej i zapytał. Jak to się stało? Dziś rano przyjechał rządca ze Zbychowa z wiadomością, że tatko umarł o północy na atak sercowy. Cały dzień jeździł po folwarkach, wieczorem poczuł się słabo, no i koło 10:00 kazał telefonować po doktora. Zanim doktor przyjechał, już nie żył. Znów się rozpłakała. Po powrocie z Londynu zastałem go strasznie zmienionym. Nie przypuszczałem jednak, tatko nie był silnym człowiekiem, ale na pewno byłby żył. Gdyby nie te przejścia, rzekł Twardowski. Gdyby się był tak strasznie nie zawiódł na człowieku, któremu ufał bezgranicznie. Mimo woli zbolała dziewczyna postawiła najlepszą diagnozę. Czarnkowski był za słabym człowiekiem, żeby żyć bez oparcia się o kogoś. Gdy zabrakło mu Kulmera, wszystko się zawaliło. Weszła pani Czarnkowska, również czarno ubrana. Miała twarz skupioną, usta jakoś dziwnie zaciśnięte, oczy suche. Wie pan o wszystkim? W milczeniu pocałował ją w rękę. Powstrzymał się od wyrażania jej współczucia. Moje kochanie! Zwróciła się do córki. Przynieś mi mój woreczek. Gdy Wanda wyszła, odezwała się jakimś mocnym głosem. Nowa ofiara Kulmera. Umarł na serce, tak jak Alfred. Teraz kładę żałobę, którą już dawno winnam była nosić. Wanda wróciła i podano śniadanie. Panie mu powiedziały, że po południu wyjeżdżają do Zbychowa, gdzie staną wieczorem. Nie śmiał zapytać, jaki los spotka projekt wyjazdu do Turowa, ale pani Czarnkowska sama o tem pomyślała i upewniła go, że zaraz po pogrzebie, który odbędzie się w Zbychowie, przyjadą do niego. Ofiarował się im do Zbychowa towarzyszyć, co obie przyjęły z wdzięcznością. Był to kolejny rozdział słuchowiska stworzonego na podstawie powieści Romana Dmowskiego pod tytułem Dziedzictwo. Montaż, efekty akustyczne, udźwiękowienie i użyczenie głosu Marek Miśko.
Mecenasem odcinka jest pomocinformatyczna.pl. Zapraszamy na miskoczuwaj.pl, gdzie znajdą Państwo nasze najnowsze, piękne wydanie powieści Dziedzictwo Romana Dmowskiego. Okładka książki jest zrobiona z materiału Soft Touch z dwiema zakładkami dodającymi elegancji. Dodatkowo każdy egzemplarz został udekorowany wykonaną z wosku lakowego pieczęcią. Ręczne wykonanie przeze mnie i przez Monikę sprawia, że nie ma dwóch takich samych pieczęci. Typografia druku została wykonana za pomocą czcionki z roku 1931, czyli z czasu, gdy Dziedzictwo wydano po raz pierwszy. W sklepie znajdziecie również portrety Romana Dmowskiego w formie A4 i eleganckie, solidne i trwałe magnesy o charakterze patriotycznym i katolickim na lodówkę. Są one pokryte akrylową powłoką, która dodaje jeszcze większego animuszu. Każdy magnes jest pakowany w osobną folijkę zabezpieczającą przed zniszczeniem w czasie wysyłki. miskoczuwaj.pl. Zapraszam do odwiedzin i zakupów w sklepie.